Cześć, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj będziemy mieć kolejne narzędzie, kolejny przyrząd u mnie na kanale. Bardzo ciekawy, również nowość. Jest to wykrywacz różnych metali. Szukujemy na przykład jakichś skarbów, to nam się to może przydać. Jest to model P T M D A jeden, dioda L E D, I P sześćdziesiąt osiem, ochrona przed rozbryzgami tam deszczu, od dwudziestu do sześćdziesięciu milimetrów. Jedna bateria dziewięciowoltowa i trzy lata gwarancji. Tutaj mamy pewnie bateryjkę, pokrowiec do paska i sam przyrząd, który możemy sobie tutaj zamontować, szybko wyciągać. I tak, tutaj mamy przycisk włączenia. Całe to jest oblane tym tworzywem. Tu możemy sobie to jeszcze zawiesić gdzieś. I tutaj wkładamy baterię, oznaczenie plus minus, bateryjka dziewięciowoltowa. Plus i minus, czyli tak. Te otwory są tutaj większe, takie widać i nie możemy się za bardzo pomylić. Od razu kontrolka nam się tutaj zaświeca, dioda, podświetlenie, czyli z każdej strony mamy ten pomiar. Wyłączamy sobie kontrolkę, nie musi nam się ta dioda tutaj zaświecać.
No fajne narzędzie, fajny przyrząd. Tutaj mamy taką nadlewkę, trzeba to oderwać, jeszcze produkcyjną, ale to nic nie szkodzi. I ciekawe, jak to nam wykryje gdzieś pod ziemią. Tutaj mamy aluminium, albo duraluminium, coś takiego. Zaraz sprawdzimy, przeczytamy w instrukcji, co wykrywa konkretnie to urządzenie. Wykrywa nam po prostu metale. Metale żelazne i metale nieżelazne. To jest jego głównym celem. No jeszcze mamy dodatkowo w tym zestawie taką, taką gumkę, taką spiralkę z uchwytami do paska lub możemy sobie to przypiąć no gdziekolwiek, po prostu nie zgubimy tego, albo żebyśmy mieli szybko to dostępne pod ręką, gdy będziemy tam coś wykopywać i sprawdzać sobie w ziemi. Fajne, że to jest takie, taka, taka opaseczka. Sprawdzimy takie monety. pięć złotych, dwa złote, dwadzieścia groszy, dziesięć groszy, pięć groszy. Jak to wykrywa? Przytrzymując, miga nam, wybieramy sobie tryb. Pierwszy, albo drugi, albo trzeci. Im większy ten tryb wybierzemy, tym jest czułość tego narzędzia, tego przyrządu większa. Teraz się zakodowało na trzy, czyli taka naj, największa czułość. dwa złote. Musielibyśmy pomierzyć te odległości, ale to mniej więcej. dwadzieścia groszy, dziesięć groszy. Im mniej metalu, tym, tym jest po prostu słabiej wykrywane. pięć groszy.
Zobaczymy aluminium. Możemy też dokonać kalibracji, przytrzymując ten przycisk. No, aluminium to z bardzo niedużej odległości możemy wykryć. A miedź? Miedziana rurka. Taka najmniejsza czułość. Na tej jedynce to naj, najlepiej wykrywa. Aluminium teraz z takiej odległości, a przedtem musieliśmy dać tak. Czyli to jest najlepsze ustawienie, najbardziej głębokie. pięć groszy. Dobra, teraz zakopiemy to tam pod jakąś warstwą ziemi, powiedzmy tam no, do pięciu centymetrów. Zobaczymy, czy te monety wykryje. Tak, dziesięć groszy, dwadzieścia groszy, pięć groszy, pięć złotych, dwa złote.
Brakuje mi dziesięć groszy. Jest. Normalnie to bym nie znalazł tego.
No muszę przyznać, że to bardzo fajnie wykrywa. Bardzo fajnie to jest skonstruowane. Dosyć głęboko. Dobry sygnał jest. No i możemy wykopać y, jakieś monety. Oczywiście najlepiej jakimś wykrywaczem najpierw coś wykopać. Taką, taką łopateczką. I później dopiero tym szukać w luźnej glebie. No tak, że teraz możemy iść i szukać złota. Jeszcze tutaj co ciekawe jest, tutaj jest gumowa uszczelka, żeby woda nie mogła dostać się do baterii. Dociskamy i uszczelnioną mamy tą część. Siemka, cześć.